Siemaneczko, z tej strony Koxs i witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim pierwszym odcinku Minecrafta na modach.
Po pierwsze, kurwa, mnie nie znasz, nie masz pojęcia, kim jestem i jaki drzemie we mnie potencjał. Powiesz o hejtach, to, to, to zapamiętaj, że ten, kto ich nie ma, nigdy nie ruszy się z miejsca. Mówisz o propsach, mam je od weteranów. Mówisz o fejmie, ej, to ja mam rzeszę fanów. Nie próbuj do mnie mierzyć.
Okej, a teraz stworzymy nowy świat, aby rozpocząć nową przygodę. Świat może nazwiemy hmm, YouTube. YouTube, może być. Stwórz nowy świat. Muszę wam powiedzieć, że to jest um, paczka modów Penguin Pack cztery. No bo jakoś mi się akurat spodobał ten Penguin Pack i będę na nim nagrywał. Płeć, hmm, wybierz swoją płeć. Kobieta, mężczyzna. Hmm, no mężczyzna oczywiście. Już, już. E, wpisz swoje imię, Koxs, może być. Schowaj śpiące znaki. Tak. Tak, tak, tak. Profesoruję kobiety. Mm, kobiety, tak, kobiety. Zdecydowanie kobiety. Okej. Hmm. Hmm. Owce. Owce. Pierwsze co trzeba było zrobić, to pozbierać trochę drewna, ale ja... Ja jestem przeciwny tej filozofii Minecrafta, że trzeba najpierw zbierać drewno, więc najpierw zabiję owce, tak, dokładnie. Giń! Jeszcze pytanie, na jakim ja poziomie trudności gram. Hmm. Opcje. O, pokojowy, tak, pokojowy, ja to na łatwym, a nie. Jestem kozakiem, dlatego gram na łatwym. E, <laughs> tak. Nie, jakby ustawił tutaj naprawdę na normalnym albo na... O M G, ile drewna. <laughs> Wcześniej trochę grałem na tym Penguin Packu, ale nigdy nie ścinałem tego drewna, więc trochę dużo. Ginikaczko. Okej. A na początku znajdziemy sobie małe schronienie, ponieważ w tym Penguin Packu są ogry i ogólnie będzie strasznie, jeśli nie znajdę sobie domku. What? What? What the fuck? Co, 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 co? What? E, ja nie, ja nie, nie wiem, nie wiem co to jest, naprawdę nie wiem.
Tak, jeszcze tutaj można znaleźć sobie takie wioski, gdzie ja... Zależy, czy wy będziecie chcieli mieszkać, czy może ja będę sobie chciał zamieszkać. Ale wioski są fajne, bo można tam je rozwijać i potem sobie w nich zamieszkać. I naprawdę może być bardzo, bardzo fajnie. Trochę sobie przyciszę dźwięk, żebyście mogli mnie doskonale słyszeć. Co to? Królik. Królik. Stefan. O, mam królika Stefana. Jej. Fajnie. <laughs> Stefan. Jej. Dobra. Ja i mój Stefan przemierzymy świat. Czemu ja biegam? O M G. Ale ze mnie nobek. Ej, co tam jest? Co tam jest? Ja nie wierzę. Nie, czy to jest normalna świątynia? To, co można spotkać ją w dżungli? Naprawdę? Pierwszy raz ją widzę na oczy. Jak nagrywam Minecrafta z, mo z modami, no to akurat musiałem spotkać świątynię, tak? Nie, ale nie, no fajnie, fajnie. Fajnie. Super. E! Stefan? Stefan! Nie! Stefan! Nie! Nie! Nie utop się. Stefan. Stefan. Dobra, zostawiam cię, Stefanie, przykro mi, ale... O kurczę, no! Żebym nie potrafił... Tak! To ta świątynia. Nie, no ja to jestem jednak boski. Um, to jest tak. Ale ja mam naprawdę skapa, bo chciałem zrobić sobie crafting w plecaku, z którym mogłem sobie skraftować. Czy tam nie, chciałem zrobić skrzynię. Dobra, cicho. E, Okej. Najpierw sobie wydobędziemy trzy kobla. Tak jak pospolity Minecraftowiec. Zrobię sobie kamienny kilof. Aby... Tak, na pewno jestem taki głupi, aby tu wejść. Dobra, jednak... Ała! Jednak byłem taki głupi, żeby tu wejść. Tak, jej, złoto, nie wiem po co mi, ale... Ale złoto, dobra rzecz. A nie, czekajcie. Ja chyba coś odwalam tutaj, ale dobra.
Yy, hmm, hmm, hmm. Pomyśl w, lodzi- w lo, logika koksa. Boom. Logika koksa. Wezmę sobie skrzynkę, przyda się, to też. I to. I to. I to. I to, i to, i to. I to. No i wyjdź stąd, bo tutaj nie jest tak fajnie, jak myślałem. Jak oglądałem filmiki z Minecrafta. Ryba! O M G, to ryba! Można tak zdobyć pożywienie. Jaka schiza! Dobra, dobra, dobra. Dobra. Nie ekscytujmy się tak za bardzo. E, jeszcze jedno... Jedno... Coś trzeba zdobyć. Jedną wełnę. Oto. Oto. Oż w dupę. <laughs> Nie, nie, nie. Czy nie, chyba tam ktoś się zabił. Ktoś popełnił samobójstwo. Albo to tygrys próbował na mnie skoczyć z drzewa i mu się nie udało. Coś z tych dwóch na pewno. E, coś tam widzę. Mam nadzieję, że te coś będzie pozytywnie nastawione do mnie. Znaczy to jakiś budynek, tak? E, to jakiś budynek. To jakiś opuszczony budynek. What the? Eee, dobra. Co to? O M G, ile bruku. E, tak. Jak widać i dobrze przypuszczam, bo jestem dobry w takie logiczne sprawy, tu była kiedyś kopalnia, która została opuszczona. Co ja gadam w ogóle? Po prostu nie wiem. Ktoś się tu usiedlił, wyrąbał dziurę w ziemi, a potem sobie poszedł. No co? Nie, dla mnie lepiej. Eee, mam nadzieję, że tu nie znajdę jakiegoś na początku ogra, który mnie zabije. Albo coś w ten teges. Ale spokojnie, spokojnie. Ma, mamy żelazo, jest, jest gites. Na początku chciał sobie znaleźć wioskę, w której się nie osiedlę, tylko przeczekam pierwszą noc. Oni mnie tam obronią przed ogrami w ogóle. Już tu grałem, naprawdę. Oni są całkiem dobrzy. Jak się ich rozbuduje, jak na początku pójdziesz, to rozpierniczą ci całą wiochę.
Tak. Nie wiem, tam możecie mi pisać pod <clears throat> komentarza, w komentarzach, nie pod komentarzami, w komentarzach, czy chcecie, abym się osiedlił, czy robił tak jak Rezi, że och, baza e, wypadowa i takie sobie bazy, bo e, tutaj, jak dobrze pamiętam, zaraz chwila. Nie myślcie, że to ten, że to możesz sobie tutaj brać rzeczy, to tylko pokazuję, jak to coś zrobić, tylko jak dobrze pamiętam, tu były teleportery, teleportery, tak jak u Rezigiusza. Teleportery, teleport, tery, teleportery, tery, teleportery. E, um, o, o jest, jest, jest taki teleporter Reti w ogóle, no to zrobimy sobie takie bajery. Okej, a teraz wystarczy, że okopię jeszcze trochę tego, tego. Chyba pójdę sobie na pustynię, bo tam, jak dobrze wiem, e, można spotkać takie jakby osady takich murzynów. Nie jestem rasistą, po prostu murzynów. <laughs> No co? Okej. Tą skrzynkę, no jak, jak już tak leży, to może sobie wezmę. Zapomniałem. O M G, jaki ze mnie debil. Ja tak kopię i kopię, bym kopał cały odcinek. A to są... Czy ja słyszałem kota? A to są takie skrzynki specjalne, których nie da się zebrać. Bum! Jestem mądry. Nie, po prostu oglądałem, jak ping-, pingwin z tego nagrywał. Okej. A teraz logika. Zrobię sobie porządny kij. Co tam łazi? No, soreczka, że ja się tak patrzę i, i co tam łazi, ale... Ja wiem, co to za potwory mogą tutaj przeby... What the fuck, to słoń! To jest to słoń! Jak tam to słoń? Nie widzę. W ogóle pierwszy raz widzę słonia w Minecrafcie. Bo ja tak przeważnie nie grałem na modach. Matko Boska. Słoń. Naprawdę. Nie wierzę. Nie ekscytuję się, kurde, Minecraftem. Ponieważ dawno, dawno, dawno nie grałem w Minecrafta i postanowiłem nagrać teraz tak. Nie no, bez jaj. Czy to już noc? Proszę was, nie! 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 Jeszcze zginę w nocy. O matko. O matko. O matko. Szybciej. Szybciej.
Kurde, nie mogę zginąć. Nie, nie na pierwszym odcinku, na pewno nie. Dobra, dobra, go, go Power Rangers. Eee, what the fuck? Otóż mi mogą mnie zabić, tak, dobra. A jak biją w słonie, no to na pewno mnie też. To ja to... Nie, ten, ten to chyba mnie nie będzie bił. E, jak nie, to wkopię się w ziemię i... i... I chyba naprawdę się wkopię się w ziemię. No nie widzę żadnej wiochy. No ludzie, proszę. Nie, nie, nie pozwólcie mi umrzeć. Nie. Tak! Yeah! Tak! Bum! Jestem boski normalnie. Już znalazłem wiochę, tylko... Tylko gdzie ona jest? Ale się ścięło, o rany. Tragedia. Momento. No szybciej, bo ja tu nie chcę zginąć. What? What the... O nie, wilkołak. O w dupę. O nie, inne stwory, inne złe stwory. Drzwi! Tak! Uratowany! Raczej. Eee? Eee? Złote jabłka w domku? No ja to nie będę nic ten. Żadnych... Żadnych pretensji nie mam, bo złote jabłka są dobre. Ale złote jabłka w domku? Nie no, nikogo tu chyba nie zabili. Uff, to znaczy, że mam farta. Jej. Um. To znaczy, że jest wojna. To znaczy, że w każdej chwili mogą mnie zarąbać. To znaczy, że już nie żyję! Ah! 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 Nie! Czemu ja? Kurde, czuję się, jakby występował... Kurde, dl- dlaczego ja? Już mi wiochę zabili, tego głównego szefuncia też. Super.
Fajnie, jeszcze jakiś dungeon po drodze, jej! Zawsze mam takiego farta. No chwila, dziesięć perły? What the fuck? Skąd ja mam perły? What the fuck? Wytyfy, what the fuck? E, no dobrze, dobrze. E, tak. Koxs jest bardzo, bardzo, bardzo... Nie, jednak jestem głupi. Naprawdę jestem głupi. Czemu nie postawię tej skrzynki? Okej. Co to w ogóle jest? Ty, jakie fajne. Okej. No to, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się wam spodobało. W następnym odcinku zobaczycie czy Koxs, czy ja. E, nieładnie tak mówić w trzeciej osobie o sobie, ale... Co ja gadam w ogóle? Dobrze, dobrze. E, zobaczycie w następnym odcinku, czy ja, Koxs, przeżyję spotkanie z tym, co czeka na mnie na górze. Nie widzę tam żadnych typków, więc pewnie poginęli, a ja zostałem sam. No to zobaczycie, co się dzieje w następnym odcinku. Nara!